Cześć widzewiacy! Po miesięcznej przerwie wracamy do Bukowca, by pokazać Wam, jak zmieniła się budowa naszego ośrodka treningowego. Gołym okiem widać zmiany, przykładem na to jest chociażby droga, po której właśnie idę. Chodźcie z nami, pokażemy Wam, jak to wygląda. Pani inspektor, chciałbym zapytać, co się zmieniło od naszej ostatniej wizyty w Bukowcu w listopadzie?
Mamy miesiąc grudzień, zakończyliśmy etap prac fundamentowych, to znaczy skończyliśmy wykonywanie stóp i ław fundamentowych żelbetowych. Zostały nam końcówki ścian fundamentowych do wymurowania, trwa wykonywanie izolacji przeciwwilgociowych i cieplnych fundamentów, ścian fundamentowych. Poza tym jesteśmy już na etapie wykonywania pionów parteru, to znaczy słupy, rdzenie, plus widzimy za sobą szyb windowy zabetonowany. Kontynuujemy prace związane z konstrukcją parteru, następnie podciągi, belki i strop nad parterem.
Panie kierowniku, wiemy już, co do tej pory udało się osiągnąć, a co przed nami w najbliższych dniach i tygodniach.
W najbliższym czasie planujemy wykonać instalacje elektryczne, doprowadzić prąd do budynku, czyli zasilić go głównym zasilaniem. Zamierzamy również wykonać instalacje podposadzkowe. Następnie zagęścimy podkłady sypkie, na to wykonamy chudziaka. Od jutra wchodzi firma, która będzie wykonywać fundamenty pod maszty oświetleniowe boiska i kolejna firma od sieci zewnętrznych wykona zbiorniki na wodę przeciwpożarową i na wodę deszczową.
Czy zima wpłynie na opóźnienie prac?
Nie przewidujemy, używamy środków chemicznych, które nam pozwolą murować zimą. Stosujemy betony też z przyspieszaczami wiązania, więc nie przewidujemy, no chyba że będzie minus dwadzieścia, co się dawno nie zdarzało.
Święta za pasem, ale prace na budowie nie zwalniają jeszcze tempa. Życzymy wesołych świąt wszystkim zaangażowanym w projekt oraz tym, którzy tak jak my nie mogą doczekać się jego realizacji. W Bukowcu widzimy się w styczniu, a tymczasem do Widzewa.